Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Jeżdżę po całej Polsce i widzę, że wyzbyliśmy się kompleksów, zwłaszcza młode pokolenia. Jeździmy po całej Europie, widzimy, jak Polska się zmieniła. Nie trzeba wyjechać z Polski, żeby widzieć, jak Polska się zmieniła. Ale ci wszyscy, którzy pojechali za pracą, którzy pojechali się uczyć przynajmniej na rok za granicę, jak moja córka, wszyscy, którzy wracają, widzą, jak Polska się zmieniła. Wszyscy również, którzy rozejrzą się wokół, widzą, że dzięki waszej ciężkiej pracy Polska się tak niesamowicie zmieniła. Nie mamy żadnych kompleksów, również w relacjach z Unią Europejską, w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi. Możemy być traktowani po partnersku, musimy być traktowani po partnersku. Naszym zadaniem, drodzy Państwo, jest to, żebyśmy mieli taką klasę polityczną, która stanie na palcach, żeby wam dorównać, żeby nie mieć kompleksów i żeby realizować nasze wspólne marzenia o silnej Polsce, drodzy Państwo, o niezależnej Polsce.